Jestem w tego w stu procentach przekonany.
Ja się wcale nie dziwię. Kiedyś ten Michael Moore, ten, który na, nakręcił parę filmów dokumentalnych, zresztą znany reżyser, robił właśnie dokument i o, o tym, dlaczego w Ameryce tylu ludzi się, tyle ludzi, tylu ludzi ginie, nie? I pojechał do Kanady, bo w Kanadzie jest bardzo małe, bardzo małe są zabójstwa, bardzo mało jest zabójstw, bardzo.
Mhm. Tak, tak, tak.
I, i wiesz, i się pyta, yy, czy, bo uważał, myślał, że to dlatego, że, że, że jest po prostu za dużo broni w Ameryce, nie? Ale pojechał do Kanady, okazało się, że w Kanadzie mają wszyscy broni, to po kilka sztuk, nie? I totalnie był w ciężkim szoku, że wiesz, że, że mają tyle, tyle broni i one zupełnie nie służą do zabijania. Gdzieś tam na polowania czy coś. Pojechał do jakiejś miejscowości, nie? I mówi, i pyta się gościa, policjanta, kiedy tu było ostatnio morderstwo, nie? A ten, wiesz, nie wiedział, o co mu chodzi, <laughs> wiesz, w ogóle takie fakty.
No, no. <laughs>
On mówi, a gdzieś chyba dwadzieścia lat temu ktoś kogoś potrącił, czy coś specjalnie. Mówi, ja pierdzielę, wiesz.
No właśnie tak, tak to właśnie jest, nie? Ale przede wszystkim mm, Kanadyjczycy, zauważyłem, to jest bardzo e, no, miły naród, to tak można powiedzieć. E, I oni są, no bar- bardzo sobie ufają, że tak powiedz- powiem, nie? Jak gdzieś tam y, są takie słynne, wiesz, przedmieścia, gdzieś tam domek obok domka, obok domku i często właśnie ci ludzie się tam kumplują, wiesz, sąsiedztwo i oni na przykład no nie boją się zostawić komuś dom, na przykład ktoś wyjeżdża na tydzień, słuchaj, masz tu kluczyki do domu, tam zajmij się, wiesz, czasem podlej kwiatki czy coś takiego, no i się, wiesz, mogą bez problemu takie coś zrobić, nie?
Mhm.
Oni mają ufność, ufają sobie, nie?
No, no, no.
No ale też jak, jakbyśmy mieli porównywać, e, no też mogłoby takie pytanie e, paść. Jeżeli porównamy Kanadę do Polski, to co bym, to, co bym wybrał, tak jakby, nie?
Mhm.
Ja bym wybrał Kanadę, bo mają darmową opiekę zdrowotną.
O, to też jest przy, przykładem dobrym, tak jakby, ale ja bym przede wszystkim, mm, zobaczmy, jak wygląda życie w Kanadzie, a jak wygląda w Polsce.
No.
Y, W Kanadzie, powiem ci, na przykład mojej babci, która robi zakupy. Słuchaj, babcia jedzie raz na tydzień na zakupy i nakupuje za sto dolarów tyle jedzenia, że przez cały tydzień masz wypchaną lodówkę, wypchany freezer, czyli tą, czekaj, zamrażarkę masz wypchaną i słuchaj, masz tyle jedzenia, ile chcesz.
Zamrażarkę.
I na tydzień ci to spokojnie wystarczy i masz no, jedzenie luksus, nie? A w Polsce powiedz, pojedziesz y, do Biedronki, zapłacisz trzysta złotych i masz na dwa dni góra, nie? Jedzenia. I ten, no zobacz, jaka to jest różnica ogólnie już w takiej, w takiej błahostce.
Za trzysta złotych to na dwa dni to se batonów nakupisz, nie? Za trzysta złotych to jednak można sobie trochę ten, to przesadziłeś.
Nie, naprawdę ci mówię, znaczy, może przesadziłem, nie? Ale no, jak, zależy jaka jest rodzina, nie?
Zależy ile jedzą, nie?
Wiesz co, ja ci powiem, że Znam kobietę, która jest jakąś tam księgową, zarabia sześć tysięcy na przykład złotych na miesiąc i powiedzmy to nie starcza na, na wiesz, dogodne, takie podstawowe warunki życiowe, jak ona to, wiesz, stwierdziła, no nie? Ona potrzebuje za ileś tam, wiesz, złotych kupić zakupy, no na miesiąc czy na ileś, i jej sześć tysięcy złotych nie starcza, no nie? Na, na przeżycie, na życie, o tak zwane pieniądze, nie? Także wiesz, no, to jest, wiesz, taka kwestia, kto jest do takiej, wiesz, sumki, którą może wykorzystać, kurczę, przyzwyczajony.
Czy trzysta złotych to ludzie się ten... Ale no kurde, zobaczcie, no to nie chodzi mi o tutaj trzysta złotych, że sobie nakupujecie chipsów, batony, tylko normalnie wiecie, jeśli tam jakieś mięsa, wędliny, to wszystko, to teraz drożeje wszystko, nie? Więc no co-, codziennie taki jakiś obiad składający się z dwóch posiłków, no to troszeczkę jest wydatek, nie? A jeszcze y, trzeba doliczyć w to jakieś, wiesz, tam y, inne rzeczy do domu, jakiś papier i, i, i środki czystości.
Ja, ja rozumiem, rozumiem, co masz, co, co masz na myśli. To jest na tej takiej, na tej zasadzie, że yy, idziesz, bo, bo można pójść i z, do polskiego supermarketu i za trzysta złotych kupić mnóstwo rzeczy, tylko że się wybierze takie rzeczy, które mają starczyć na dłużej, nie? Tańsze. Natomiast jak idziesz do supermarketu, bierzesz trzysta złotych i kupujesz co chcesz, to może się to szybko skończyć, nie?
Tak, tak. Znaczy, zobaczmy, ile można kupić za te trzysta złotych tutaj, a ile można za te trzysta złotych kupić tam, nie? Tam o wiele więcej rzeczy kupisz na pewno. I tam przede wszystkim też są cen-, te, dużo przecen, zauważyłem. Tam jest tyle, po prostu wchodzisz do supermarketu, wszędzie masz takie i nie, i nie takie przeceny, że wiesz, masz, nie wiem, coś tam dwieście złotych i nagle oni robią przecenę taką, że wpisują u góry pięćset, skreślają to pięćset i nadal jest dwieście złotych, nie? No widziałem takie triki.
No.
Tam masz naprawdę takie mega przeceny, nie?
U nas w Polsce ten, teraz wyraz y, promocja jest, to, jest, jest synonimem wyrazu cena. U nas już się nie pisze w sklepach cena, tylko się pisze promocja.
Mhm.
Albo darmowe powietrze.
Tak. <laughs> No kurde, w tych chipsach to jest też rzeźnia jest niezła.
Kto wsadził, kto wsadził powietrze do moich chipsów? Nie, albo, nie, jak to było na odwrót.
Kto, kto, kto wsadził moje chipsy do, do mojej paczki z powietrzem?
<laughs> Do, do, do mojej paczki z powietrzem, no.
<laughs> No one są nieźle nabombione. Ale to, to wiecie, no to te, te, te paczki z chipsami, one są napompowane dlatego, żeby się chipsy nie pogniotły. A?
<laughs> A?
Znaczy, no wiesz, no ale jak masz no, mega paczka, wiesz, dostałeś dwadzieścia procent więcej tego, więcej powietrza. Yeah.
O, to ja wam, ja wam powiem fajny trik, co się nauczyłem na studiach, co się robi z paczkami po chipsach. Nie, nie róbcie tego w domu, ja się tego uczyłem na starym, bardzo, starej bardzo mikroweli. Jak sadzicie e, paczkę po chipsach do mikroweli, ustawiacie tam na dwie minuty, to ten, to ona się skurczy tak, do takich stopni, chyba do trzech razy się skurczy i będziecie dalej w stanie e, oczytać czcionkę z niej, nie?
Krowela. Wow.
A
<laughs>
Nie.
uwierzcie mi, ja już tak robiłem tak kiedyś na trzech różnych i udawało się.
<laughs>
Oczywiście tam coś popaliłem po boku, ale rzeczywiście skurczy się tak z dwa, trzy razy, wiesz, ale, ale będziecie mogli w stanie, będziecie mogli w stanie oczytać czcionkę dalej, nie?
Wow. A można to zrobić z chipsami w środku?
<laughs> Nie wiem.
To jest niezły patent, co ja mia- planowałem Cinnamon Challenge, ale zrobię to.
<laughs>
Cinnamon challenge.
<laughs>
Ja, ale ludzie czasem naginają te cinnamon, czyli wiesz, łapią do buzi.
No wiesz.
Raz
No nie wiem, czasami, czasami, czasami się wcale nie dziwię. Jak wiesz, jak komuś pójdzie dym z, z ust.
No przez nozdrza to jo.
No, to czasem. Znaczy, kto, ktoś. A, dobra, to coś jeszcze chcecie powiedzieć, bo tu jeden, jeden ktoś mnie się pytał, ja jak już widzę, że troszeczkę ciekawości jest wokół tej Kanady całej.
Nie, nie, już skończyłem. Mhm.
Ktoś tu się mnie spytał, i- i- jak wygląda mniej więcej e, kultura, jak na przykład, w- znaczy, jak wygląda ogólnie, no, no.
Typowy dzień Kanadyjczyka. Wstajesz rano, bijesz się z niedźwiedziem, wiesz, w jakichś tam
<laughs>
<laughs> Tak jest.
przeręblach, <laughs> wiesz, to kurde, łowisz.
Tak, dokładnie.
Łapiesz gołymi rękoma tuż koło niedźwiedzia, wiesz, łapiecie razem łososia. Potem ten, polujesz na renifera, to znaczy jedziesz na nim gdzieś, ujeżdżasz, no tego typu. No, i odstawiasz potem do świętego Mikołaja.
Mówię.
No.
Jazda jest taka, że, że to masakra. <laughs>
A później jak trzeba zbudować dom, to wiesz, wyrywasz drzewo i kurde, układasz jedno na drugi, wiesz, masz.
Znaczy, y, jak to...
Yeah.
<laughs> Chodziło, chodziło mi tu bardziej o
<laughs>
Tak, daj mu, daj mu powiedzieć, wiesz, bo...
McDonalda. <laughs> O Jezu.
Jak mi zimno, to zabijam jelenia i sobie wkładam jego skórę na plecy i tyle.
<laughs> Tak jak...
Dlatego tak kurde tanio wszystko tam macie, bo wszystko jest pod ręką, kurczę.
<laughs>
Wiesz, tu, tu sobie jakieś nudle kupi w sklepie, a za, za drugie tyle, wiesz, kurczę, potrafi niedźwiedzia położyć, kurde, w wrestlingu, w jakichś przeręblach i ten, nie?
Tak, tak, tak. Jak, jak idziesz, idziesz do supermarketu, to wiesz, to, to nie dostajesz łososia, tylko możesz sobie wyciąć przerębel. Kupujesz, wiesz,
O.
<laughs> Udostępnianie.
kupujesz przerębel i łap.
<laughs>
<laughs>
Dobra, słuchaj, masz godzinę.
Wiesz, tak, potrzebujesz transportu, co ty, gościu, bierzesz brzeszot, kurczę, robisz, wiesz, krej i lecisz, kurczę, wzdłuż jeziora, <laughs> kurde, na nie?
<clears throat>
Nie no, ale
No dobra, ale
O,
mów, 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 mów.
mamy tu Kanadyjczyka, więc <laughs> może wróćmy do rzeczywistości.
dobra. Oj, nie, nie, bo ktoś mnie się pytał, jak wygląda życie względem właśnie tych McDonaldów i tego wszystkiego, bo istnieją takie stereotypy, że wiesz, że Amerykanie tylko wpierdzielają tego McDonalda i w ogóle są grubi. I jak wygląda to w Kanadzie? Akurat y, powiem wam, że fast foody w Kanadzie nie są aż tak mega popularne jak w, y, w tym, w Ameryce. I w Ameryce to często jest tak, że w porze obiadowej oni zawsze gdzieś tam do jakichś fast foodów zajeżdżają, a Kanadyjczycy wręcz przeciwnie. Oni zawsze rano zajeżdżają do takiej firmy, nie wiem, czy słyszeliście, ona się nazywa Tim Hortons. I to jest jedna z najpopularniejszych właśnie firm, firm gdzieś tam w, w Ameryce całej. I oni zawsze, pierwsze co, co zawsze kupują, to y, jakieś tam rogaliki, czy tam y, pączki, czy coś takiego, znaczy jakieś tam donaty to się nazywają, i kawa.
Hmm.
I to tak wygląda mniej więcej dzień, y, wiesz, tam Rano, tak rano zawsze to się zajeżdża do tego Tim Hortons, kupujesz, a zazwyczaj w porze obiadowej to się wraca i się w domu zazwyczaj je. To jest, jest mniej popularne, żeby jeść fast foody w tym, w jakichś, e, wiecie, McDonaldach czy, czy te, te rzeczy.
No, a propos McDonaldów i, i Amerykanów, faktycznie tam jest to, to znaczy, ja tam za dużo Amerykanów w Ameryce jakichś otyłych Amerykanów nie widziałem, pewnie siedzą w domach i tyją, nie? A, a, ale widziałem, wiesz, małego Indianina jeszcze w pieluszce, który, wiesz, stał w McDonaldzie i, i ten, i ładował już kole, wiesz, z tego, z tego, z maszyny, nie?
<laughs>
Także od wczesnego dzieciństwa te dzieciaki się uczą dosyć nie, nieprzyjemnych zwyczajów.
No,
No, no kurczę. To już jest tylko i wyłącznie wina, wiesz, tych, nie? Parenting, że ja to tak nazywam, jak to może wychowywanie, nie?
no, wychowanie. No.
Później zły nawyk żywieniowy, później organizm też inaczej to wszystko później wchłania i dupa. Nie obejrzysz się, a już, wiesz, zwalasz winę, że masz grube kości, nie? Albo coś w tym stylu.
Mm. Ale jeszcze jedna rzecz, o której warto wspomnieć. Ja zresztą coś planowałem kiedyś, kiedyś o tym pogadać, ale w, w, w tym, w, w Stanach te McDonaldy i w ogóle w te wszystkie fast foody to wyglądają gorzej niż u nas kiedyś bary mleczne. To jest po prostu taki syf. Powiem wam, że najładniejsze McDonaldy na świecie są w Polsce. Bez kitu. To są najbardziej ekskluzywne, wiesz, takie wypasione lokale.
No, no, no.
Czysto, wiesz, pięknie. W Stanach to jest jakimś starym barze, barze mlecznym. Po prostu...
No u, u mnie powiem, że, że są odremontowane chyba ze dwa, trzy McDonaldy i no wyglądają naprawdę jak te ekskluzywnie, jakieś takie nowoczesne, pachnie nowoczesnością, nie? Tam wszystko ładnie, zawsze posprzątane, ale mm, wiem, że w Kanadzie jest jedna taka firma, to się e, Taco Bell nazywa, to właśnie też to, to jest, to jest naprawdę pyszne, ale wiesz co, jak ja tam weszłem i zobaczyłem, co, co tam, jak to wygląda, wiesz, jakaś taka dosyć otyła pani, która no troszeczkę jest niezadbana, wiesz, z tyłu ludzie, wiesz, tak przygotowują to jedzenie, ach, to tak nieciekawie było, ale no było dobre, <laughs> powiedzmy.
O, pyszne jedzonko. No, u nas Taco Bell, wiesz, chciało się wbić, tak jak na przykład Starbucks, Starbucksom się teraz udało, nie? W Polsce. I też były swojego czasu takie, kurde, śmieszne tortille i takie pierdółki właśnie z Taco Bellem.
Mhm, mhm. Tak, tak. A zauważyłem, że, że ten, że gdzieś się pojawił też Subway, na przykład w Poznaniu jest też.
Frytki. O, Subway, no. Mhm.
Mm, mm, Subway jest spoko. Ja, ja lubię właśnie kanapki tam, ale, ale to nawet, nawet w Niemczech te, te, te fast foody wyglądają koszmarnie w porównaniu do polskich. Wiesz, wchodzę w, w gdzie? W Monachium chyba? W Monachium wchodzę do, do, do McDonalda, wiesz, gorąco, po prostu parno z ulicy, a tam, wiesz, wszystkie okna pootwierane, słychać samochody, bo klimatyzacji nie ma. No kurde. Widzieliście w Polsce McDonalda bez klimatyzacji?
<clears throat> No nie, nie.
No.
Zazwyczaj są.
Nie, no bez przesady.
I, i to mi, to mi dało do myślenia, bo cały czas się mówi o tym, że Polacy to wiesz, brud, syf i, i, i tak dalej, ale w Polsce na ulicy jest znacznie, znacznie czyściej niż w większości krajów y, zachodnioeuropejskich. Już o Stanach Zjednoczonych, znaczy w Stanach Zjednoczonych jest też czysto, bo oni mają tam takie kary za, za, za śmiecenie, że się w pale nie mieści. Natomiast Niemcy wcale nie mają tak czysto. Ja nie wiem, nie wiem skąd się, skąd ta, mm, ta, ta taka opinia, że, że coś, jeżeli chodzi o czystość Polaków, coś jest nie tak. Bo nie mamy się naprawdę czego, czego wstydzić.
No, no. A y, co, co tych jeszcze kar, to z tego co słyszałem, to w Anglii są nawet takie kary, że mm, dostajesz większą karę za to, że, twój, że nie posprzątasz po swoim psie, jak z- narobi gdzieś tam na, na trawkę. I no, za, za to dostaniesz więcej kary niż za przekroczenie prędkości, nie?
I prawidłowo, kurde. Bardzo dobrze, od razu by się skurczyli, znaczy już...
Wiesz, tylko że no, przekraczając prędkość narażasz tak jakby życie kogoś, nie? No to dla nich, wiesz, czystość i, i, i no, powiedzmy kupa jest ważniejsza niż ten, e, niż, niż dbanie o bezpieczeństwo, nie? Na drogach.
No, no, no.
Czego ty się spodziewasz, oni tam mają, wiesz, ruch drogowy na odwrót niż u nas, chłopie, to jest jakiś pogięty kraj, nawet tam nie ma co, wiesz. Co on tu robi, ten, ten druid? Co to jest?
A wiesz co, to jest, to jest jajcarz, to jest troll druid, jemu się wszystko myli, wiesz?
A.
No, on się uczy.
Ta, Moonfire się, zaspamował się Moonfire'em.
<laughs> Sam siebie.
<laughs>
Nie robiłeś tego questa nigdy?
Nie, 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 nie.
O, to byś się nieźle ubawił.
Nie no, trolle to są... Ach.
O, troll druid też super, moim zdaniem.
On, świetna sprawa tak samo. Dziwi mnie, że tego wcześniej nie wprowadzili, no ale się...
Uważam, że to strasznie, że, że, że to strasznie dużo podróżników jest, wiecie? To jest tak dużo podróżników, oni znają wszystko, oni wiedzą wszystko. <laughs>
A, tak, tak, tak.
Co nie, co nie powiem o Kanadzie, to nie, w Kanadzie nie jest tak, w Kanadzie jest tak.
Słyszysz, słyszysz Nexos?
W Anglii. Ja mówię coś o Anglii.
No.
Nie, w Anglii też nie jest tak, tak jest tak, tak. Y, To czekajcie, ty, a słyszeliście, że ten, że w Chinach jedzą psy? Nie, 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 tam nie ma tak. <laughs> To jest zaraz i tak ten. Oj, come on, wy wielcy podróżnicy.
No. Każdy, każdy ma inne doświadczenia, wiesz. To.
No.
Ja tak czy siak tam jakby trochę spędzając czasu za granicą, dużo tego może nie było, to doszedłem do wniosku, kurde, znowu mnie ten, znowu mnie sru, spa, ten sapuje. Mój Boże, co za no life. Sacre bleu.
Nie, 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 nie chodziło mi tutaj o to, że wy nie podróżujecie, come on. Chodziło mi, że tutaj dużo osób mi zwraca uwagę na jakieś takie rzeczy, które tak naprawdę są, nie wiem, prawidłowe?
A, znaczy tak, tak, że mówisz prawdę, a tu ktoś mówi, że nie.
No, no, bo ja mówię, że na przykład o tych zakupach, no to kurde, no przecież byłem na tych zakupach z babcią, co babcia mnie oszukała, gdzieś tam pani pod ladą dała, jakieś, wiecie, przemuciła pieniądze.
Na lewo.
O, jaki nudziarz.
Kto?
Nie, siedzi i nie sapuje.
Typo znowu cię dopadł.
No, no wiesz, widzi mnie na live i ten, i, a zresztą.
Gościu ma hard on, tak to się nazywa po angielsku.
<laughs> Tak.
You've got some hard on?
A myślę, że jego problem...
Well, it's time to jack off!
Myślę, że jego problem polega na tym, że nie ma.
O, <laughs> o, to też możliwe.
I nigdy nie będzie miał.
Za każdego sapa wiesz. One inch dostaje za każdego sapa, kurde.
Tak jest. Znalazłeś Rocka w Warcrafcie, ale to nie znaczy, że znajdziesz kiedyś dziewczynę.
<laughs>
<laughs> O Jezu.
Nie będziesz mógł potem na randce powiedzieć, sapowałem Rocka, jak robił questa.
Słuchaj, czym się interesujesz? A wiesz co?
Chodzę za Rockiem.
Sapuję, sapuję swoim rogalem w World of Warcraft bardzo sławnych streamerów, kurczę, streamujących na Twitchu. Mówi ci to coś? E, aha. No, kurczę.
Tak. Do późnej starości jedyne randki, na które pójdziesz, to ze swoją mamą. <laughs>
<laughs> Pod pachę. <laughs> No widzisz, już się zostawił. Hmm. Co tu pisze? Chyba że znajdzie dziewczynę, która ogląda Rocka.
O, shit.
No.
Ale to nie wiem, czy to mu pomoże. Dziewczyny, co mnie oglądają, to raczej ze mną sympatyzują. A jak nie, to... Dziewczyny są... Wiesz co? Dziewczyny są wredne. Jak... E, e, dziewczyny bywają wredne, jak, jak przychodzi do oglądania vlogów innych dziewczyn, wiesz?
Mm.
Natomiast jak, jak oglądają... Dziewczyny nie mają skłonności do oglądania rzeczy, których nie lubią. To tylko faceci mają tak narąbane, żeby, wiesz, siedzieć na czymś, czego nie lubią i wiesz, i mówić, ale to jest do dupy, oh my god, sierz.
No.
Wiesz, tak mi się wydaje, tak mi się wydaje, to jest męska cecha. I nie wiem, nie wiem, z czym to jest związane, ale to też, żeby nie było, żeby, żeby nie było, że słodzę, dziewczyny też mają swoje. Ja w życiu nie widziałem, nie widziałem gorszych relacji, jak jedna przyjaciółka miała z drugą, kiedy się pokłóciły. Oh my god. To już było pokazywanie tych pamiętników na forum publicznym i wiesz, wyrywanie włosów.
No, daj spokój. No, wiem, wiem o co ci chodzi.
Wszystko, wszystko.
Masakra to jest totalna. Wiesz, wszystkie na jakieś tam tajemnice, nie tajemnice, kurczę, i wiesz, o Jezus.
<laughs>
Ja cię kręcę. Oj, oj, oj. Tak przysłowiowe wchodzenie sobie w dupę.
Ale wiesz co? Ja powiem wam, że ja przez chyba z... chodziłem do klasy w szkole średniej, gdzie byli tylko sami faceci i, i powiem, że atmosfera to była jedna z lepszych, jakie, jakie w ogóle można sobie wyobrazić, tak mi się wydaje.
Mhm.
Ale nie dlatego, że tam dziewczyny coś psują, czy, czy, bo to nie o to chodzi. To jest tak, że jak są mm, Yy, dziewczyny w, w, w klasie, to facetom odbija. Nie, po, nie potrafią się, kurde, ten, opanować.
No.
Każdy musi pokazywać ten, mięśnie. Napinać.
Albo mówić takie, wiesz, rzeczy, co. Znaczy miałem bardzo chamstwo, wiesz, ja miałem taką właśnie akurat grupę, że wiesz, były trzy laski na, na klasę, reszta faceci, wiesz, i każdy, kurczę, e, do takich środków się sprowadzał, żeby tylko się podpodobać, wiesz, dziewczynie, że no po prostu głowa mała, nie?
No to...
Takie rzeczy wydziwiali, tylko, wiesz, no masakra, nie?
No, facetom odbija, no.
I, i najśmieszniejsze jest to, że, wiesz, uzyskiwali e, skuty, znaczy efekty odwrotne do zamierzanego, no nie? I wiesz, i nie powiesz im, że kurde, słuchaj, źle robisz, ona na pewno nie zwróci na ciebie uwagę, jeżeli, wiesz, zrobisz z siebie idiotę albo robisz z kogoś innego idiotę, tylko, no wiesz, no nie, będzie siedział dalej, nie?
A wiesz co?
I, i to robi.
Tego to nie byłbym pewny, wiesz? Ja, ja miałem w życiu jedno bardzo dziwne doświadczenie. Otóż, wiesz, klient poderwał dziewczynę na to, że powiedział, że przejeżdżał przez jej wioskę i tam śmierdziało.
Mhm. Mhm.
I wiesz, i ona wykazała, wiesz, wyraziła zainteresowanie jego osobowością. <laughs> To jest, wiesz, dla mnie kompletna zagadka, więc zupełnie nie, nie, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, od czego to zależy czasami.
Oj, to mi przypomina takie właśnie hasło, takie, wiesz, na dyskotece. Co tak stoisz jak widły w gównie? <laughs> O, kurde.
<laughs> To po, po tej świni, co ta świnia miała, że tam...
Że co?
Dzisiaj masz bardzo wiejskie powiedzonka, z tą świnią coś mówiłeś, że...
A, że przeżywasz to jak świnia ciotę. <laughs>
<laughs>
A co nam Johnny'ego tutaj coś uciekło? Nexos?
Ja ten, ja się, ja się napierdzielam, wiecie?
Aha.
Się skupiam.
A, jak widły w gnoju czy jakoś to się tak, no, jeden czort, nie, o to chodzi.
O, wszyscy się znają, kurde.
<laughs> No. Oj, oj, stare dobre, kurde, czasem.
No.
Gdzie można było mówić brzydkie rzeczy, a teraz trzeba się z ludźmi ładnie obchodzić, jak kurczę z jajeczkiem.
<laughs> Nie no, co ty?
Dosłownie jajeczkiem i przenosi. <laughs>
Ja tu nie mam w ogóle żadnych skrupułów. Jak, ja, ja nikogo nie ograniczam, to możecie mówić co chcecie na live'ach. To nie czujcie się ograniczeni.
No, ja jestem ciekaw, co tu jeszcze ludzie napiszą. Jakieś bardzo fajne wiejskie powiedzonka. Jezu, z tego była cała masa, kurczę, to jest jak, jak dobry kawał. Zawsze jak usłyszysz dobry kawał, ja zazwyczaj lubię, wiesz, taki humor sytuacyjny, nie? Nie lubię jak tam, wiesz, jak ktoś, kurde, cały czas kawały jakieś sypie, ale kurczę, jak się usłyszy rzeczywiście dobry kawał i wiesz nawet jak go wiesz powiedzieć, to kurczę, nigdy go nie potrafisz jakoś tak przypomnieć sobie go i kurczę, no, jasne, więc...
Mhm. <laughs> A nie, to ja mam to samo, ja ze mnie żaden, żaden kawalerz.
Ale humor sytuacyjny, owszem, owszem. Coś może powiedzieć przesypu, ale...
No, humor tak, tak. Tak, to się, to się udaje. Od czasu do czasu.
<laughs> Niby Warszawa miasto, a świnie luzem chodzą. <laughs> Ja cię kręcę, jak ktoś powiedział. <laughs> Jest.
<laughs>
Ładnie, ładnie.
Już polityką zapachniało, wiesz, to są niebezpieczne dowcipy.
O, kurczę.
Ej, ten troll się teraz zamienił niechcąco przez pomyłkę w ten, w lwa morskiego na, na tym, na górce.
No tym, tak? <laughs> O, ktoś tu napisał ee, czaj się jak szpak na jeb. Aha. <laughs> Ja słyszałem, że żeś dowalił jak dzik w sosnę, nie? Tylko że nie dowalił, tylko jak do je. Nie? <laughs> Na tej zasadzie.
<laughs>
No.
Czego tu się nie można dowiedzieć na tych moich live'ach, rany, Julek.
Schapaj dzidę. Jezu, no bez przesady, kurczę. Nie chcecie, żebym...
A co to znaczy?
No, <laughs> wiesz, chapać dzidę.
<laughs> Nie, żartuję. <laughs> No, mniej więcej można się domyślić.
Ale tego było pełno, kurczę. No to nie jest żadna sztuka, odpalacie tego, jak się nazywa ten program do generowania tych przekleństw, kurczę.
<laughs> Nie, nie, serio, jest taki program?
To jest, ale Jezus, tam raz na ruski rok ci się coś fajnego wygeneruje, ale coś, wiesz, doskonałe po prostu przekleństwo, wiesz, jakieś... Jak on się nazywał? Eee...
I to po polsku?
Po polsku, po polsku, wiesz, tam...
Ja pierdzielę, zaraz coś powiesz, że...
Możesz, możesz sobie ustawić nawet ile, wiesz, ile przekleństw, albo ile, jakie zdanie masz ułożyć, które coś... O, Bluzgator się nazywa program. Dobrze napisał Piotrek.
Bluzgator?
No, Bluzgator i możesz sobie ustawić, przynajmniej w tych nowszych wersjach tak było, że mogłeś sobie ustawić, ile chcesz słowne zdanie. I ci ustawiało, wiesz, jakieś tam e, wiesz, czasowniki, rzeczowniki i tak dalej, tylko po to, żeby, wiesz, kogoś zbluzgać, nie, z przymiotnikami. No masakra to była, Jezus, od, od stad, kurde, ruchających kojotów i takie pierdółki, wiesz, no po prostu dobierało losowo jakieś randomowe rzeczy, nie, mogłeś sobie coś wybrać, nie, żeby być fajnym. Jak ci brakowało weny albo chciałeś, wiesz, pokazać przed swoimi kolegami w gimnazjum, że potrafisz lepiej.
<laughs>
Kurde, ten.
Ale ktoś mnie pyta, gdzie kupić Blue Yeti. Nie kupuj Blue Yeti, naprawdę. Żeby, żeby używać Blue Yeti trzeba, yy, trzeba, trzeba mieć specyficzne warunki. Ja nie, niepotrzebnie przepłaciłem, uważam, bo nie, nie jest mi potrzebny Blue Yeti. Więc to jest na pewno świetny mikrofon, ale nie trzeba, nie trzeba. Ten, ten którego Graba ma mikrofon, jest dużo lepszy. On ma Behringera. I Behringer chyba kosztuje dwie stówki, Yeti kosztuje sześć. Więc naprawdę nie warto, nie warto przepłacać.